Dzień dobry, witam was moi drodzy bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak, zapraszam na kolejne spotkanie z otwartą betą Battlefielda 6. Dzisiaj ponownie w składzie ja, Wdowa oraz Vanquish. Zaprosimy was po raz kolejny na podbój na mapce Iberyjska Ofensywa. Zapraszam. No i coś mi się audio zepsuło? A nie, działa, dobrze, dobrze.
Nie. No ale ja pod mapą się...
No ja mam ciemny ekran, także to jeszcze nie jest tak źle. Kurde, ta M4A1. To P... A, z drugiej strony teraz zaczynamy, no i dobra.
Widzę, że... No.
Znowu Gibraltar się wylosował.
Super gra.
Co się stało?
A nawet w zębach nie można sobie podłubać. O kurwa, ile ich to jest. Halo, panie Jac.
Zabiłem samochodem.
<laughs>
Tego jeszcze nie grali.
Kurde, znowu mnie ktoś to. Aj, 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 aj.
To jest jak na razie moje jedyne zabójstwo samochodem.
A pierdziele, ile tu jest przejść w
Ale może...
Ale mi pięknie pod...
ogóle.
Aj, pojazd, kurde.
Czyli wszyscy żyją, ale w innym wymiarze. Okej.
Ej, bo to są, bo na tej mapie, wiesz, są pojazdy, ale one tak tutaj nie dominują.
Super.
Wokół C się wszystko kręci.
Mathematics. Są. Jest, jest tu, jest tu, jest tu.
O, zabiłem granatem jednego.
Jest.
Dobra, to mógł być on.
Tak, a i tak dwóch chyba było.
Rzucam granat tam.
Dziwny jest ten interfejs. Z tym kołem wyboru to w ogóle jest popsute.
Kurwa. Dużo ich jest tu pod B. Kawoja guleczka prawo.
Może...
No i...
Dobra, trzymamy się.
A ja w lewo popatrzyłem.
B. Aptekę rzuciłem.
No ja w ferworze walki to się czegają po pieprz. Plecy, plecy, plecy!
Kurwa. Te pół sekundy, co mówiłem.
No to...
14 HP mu zostało, nie?
Grałem tym SMG, teraz tym gównem nie umiem, M3.
Ja ci dam główne, będzie miałem czwóreczkę moją obrażę.
No nie, no bo zupełnie inny ten, zupełnie inna szybkostrzelność i od razu jest Lipton.
Ekspimy KM, ale najpierw trzeba się zrespić.
O kurde! Defibrylatorem mnie gościu zabił.
No. Gratuluję.
No. To B, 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 B. Sansa obroni. A, zabiłem jeszcze jednego.
Tu jest dużo ich wdowa od tej strony.
Czy to ja byłem chyba? A nie.
No kurwa, on szybciej podnosił broń niż ja wybiegłem.
No, what? Aha. Chciałem sobie przeładować broń, a mi podniosło ten equipment.
A to też tak miałem, no. Zdarza się coś takiego.
Właśnie tutaj z KM-em biegłem, patrzę się, co to akurat zabaweczka.
Był, jest.
I oto what the fuck.
Kurwa, plecy.
<laughs>
A były plecy, no.
A, o, no, jak pięknie leżysz.
Czołg wjechał.
<laughs>
Z trzech stron normalnie miałem typa, to jest niesamowite. No dobra, z trzech już nie przesadzaj.
Dobra.
No nie zabiję, nie? To jest jakaś masakra, jak to nieraz działa.
No ten koleś chodzi z defibrylatorem i wszystkich zabija, nie?
<laughs> No.
To już jest podejrzane, nie?
No a byli tacy były takie serwery w Battlefieldzie 4, że tylko na ten, tylko na defibrylatory, czy tam na noże i na te, na palniki, bo też palniki co ma technik się da zabijać, nie?
No, no tak.
No to wrażenie, jakby w ogóle nie
Jeden koleś, kurna, jeden koleś z przeciwnego teamu strzela i tyle, nie?
Podnoszę rączkę.
No, C przejmuje.
No.
Wiem, widzę, bo nie chcesz mnie podnieść.
C jeszcze stoi w miarę. Aha. Gdzie ty biegniesz?
Ech.
Tam dopiero.
Jakie w walce, nikt do niego nie strzela.
Dzięki, nie będę musiał tak daleko biegnąć. Dziękuję.
No.
I teraz by się przydało obronić C.
No a już Bena chyba zajmują.
Nie interesuje mnie to. I o to. Dobra, B. Szeroko.
No 3 hity dostał i żyje, nie?
Leży chyba.
Mhm. Asysta była. Przy mnie dużo jest. 3. Smoka rzuciłem.
No, widzę, widzę, widzę.
Apteka leci.
Kurde, mnie...
O, zdjęli mnie.
No, ja technikiem gram.
3 jest przy tobie.
Aj, dwóch zabiłem. Jakiś tam, ale... A oni, a już nie będzie technik.
No i coś tam się działo.
Miałem wziąć wsparcie, a teraz to patrzę, że mam RPG, no ale...
Zostajmy na C.
Przyda się, ten pojazd tutaj są.
Pilnujcie C. No to już kupuję.
Dobra. To C to już w coraz gorszej kondycji jest, zauważyłem.
Mhm. Przede mną są. Ciężko się tam strzela.
Czołg przyjechał, samochód jakiś przyjechał.
Dobra. Próbujemy B.
Pojechał sobie chyba. Na C jest...
Próbujmy B.
C już zajmuje jeden.
Widzę. Nie trafiłem.
Walczę tu z nim. Gdzieś nie wiem, gdzie on jest. Na zewnątrz jest chyba.
Idą od dołu właśnie tam, gdzie cały czas pilnował.
A na mnie, na mnie, na mnie, na mnie, kurde.
Się respię na C, pilnujemy C.
Dobra, nice. Van Mon tu do prawej uciekał, wiesz? O, właśnie tu gdzie biegnie.
Kurde, pod schodami jest, pod schodami sinimi.
Aj! Kurde.
No nie wierzę, kawojak. Ja nie chcę widzieć, że my giniemy zawsze od tego samego.
<laughs> No właśnie to... Ojej, nie, Patty mata, bo flippy flap, kurde. Wiesz, jest takie powiedzenie, wiesz, że nieszczęścia chodzą parami, co nie?
Dokładnie.
No, E nam zajmują też. Nie jesteśmy w fajnej...
2 razy to już powtarzalność, nie?
No, zajęty byłem, to...
Hmm?
Ja się dopiero przyjrzałem. Sytuacji.
Ład.
Chyba wszędzie trupy leżą, nie?
Wojna, piekło.
Chyba to E zajmuje.
Mhm. Ja się respię na D.
12 samochodem jadą.
Tu jest trzech. 4, 5.
No ja już mnie wypatrzyli. A, bo tutaj jest pod ich bazą, no tak, ja chciałem się tam zespić. Się zdziwiłem, że przyzwyczaiłem, że przeważnie po drugiej stronie. <laughs> Gościu, czym do ludzi. No nie, na czołg wjechał.
It.
I ode będą szli generalnie, bo na jej dużo ich jest.
Dobra, czyli C. Się respimy. I ciśniemy na E.
No odejdą, no i tam na E też czołg.
Aha, no to atakujemy C. Bo nam przejmą za chwilę.
Pod schodami uważajcie.
Mhm.
Leży jeden na C. No te schody to jest...
Jest tu zaraz za nami. G-Piga. Ale nie wychylajmy na niego, bo on kurwa ma strzelbę. Dzięki.
To biegnie do was. Jeden. Okej. Blisko mnie. Potem.
Góra, góra, Vanquish, góra! Aj, aj, aj.
Nie trafił. Aha, aha. <laughs> Tak. Panie Jacku.
Oj, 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 oj. Z czego on mnie trafił? Granat rzucił, o kurde.
E.
Nie tam odecza, uważał, tam i czołgi, wszystko mu będzie. No, tylko kierunek DE zostało, bo tak to kontrolujemy.
Dziwne.
C biegają.
Atakuję E. Przynajmniej spróbuję.
Leży C.
Gadaj, że ja im sam przejmę. No są nasi.
No.
Na znaczniku są zielone, leży, dobra.
No i dobra.
No czemu teraz nagle na to wskoczyć nie można? Bez sensu.
O kurde, snajper. Od strony B będą szli teraz, bo B przejęli.
Miałem E. Co robicie?
Nie, od strony B. No my na C jesteśmy. Tam od strony B oni mają snajpera, nie? Więc trzeba uważać.
Wchodzą, wchodzą już na C.
Dobra.
Dobra, ja się tam wracam. Bo tu widzę już czołgi jadą.
Leży.
No i wali się, wali się.
O, od dołu ich dużo idzie od strony B.
No, od strony B, no, no, no.
Potwierdzam.
Kurde, wali się, kurde.
Smokuję ich.
No jaj.
Zasmokowałem ich.
Podchodzą wam, uważaj. No właśnie.
Kurwa. Znowu nie ma tego celownika, wybiegłem jak warzywo. W sensie wyskoczyłem na plec jakiemuś typowi, myślałem, że tam jest pusto.
No, na C już zajmują. C już weszli na tego i przejmują.
Czekaj.
Aha, dzięki.
Lol. <laughs>
No i...
Ja pierdolę.
Na mnie jest, na mnie jest.
Apteczka jest dla Vanquisha. Leżę.
Na znaczniku jest tutaj, uważaj. Aha. Biegają po C tam.
To jest stracone.
Kurde, dobrze, żeby ktoś tam przeżył, żeby się można było zrespić.
Blisko jest pojazd.
No jeszcze jest.
Wow, wow, <laughs> ale mnie wywaliło.
No.
What the fuck.
Te pojazdy to widzę, że są takie respy jak ten. Jak w 42, nie? Że się respisz i od razu giniesz.
No, stary BF.
Czemu nie mogę na wdowie, spacja nie działa?
No właśnie. Zwykle nie działa.
O!
Częściej nie działa niż działa.
Ty! Chciałem się na was zespić, ja się na jakimś czołgu zespiłem.
No właśnie, dlatego mówię, że częściej działa niż nie działa niż działa.
Oj, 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 oj. Od strony B gdzieś dostaję. Dziwne, bo my mamy.
Apteka leży.
Trzech typów na C już jest.
No.
Wow. Dostałem lutę.
No kur...
Prawie się udało.
No prawie plan był dobry, no. Tylko wykonanie troszkę już gorsze, ale...
No i tam.
Czasami tak się zdarza. B nam zabierają.
No, odwróć się. Ład. Super, odrodziłem się w pojeździe, który wybuchł.
<laughs>
Super. Nie, dziwny jest ten interfejs bardzo.
No. Jezu. Plecy mnie, chyba całe tyle biegania, żeby na punkt, żeby mnie gość od pleców zabił.
Ty, co tu się stało?
You have secured Charlie. Nic się nie dzieje. Nuda.
A, mamy B, mamy C.
Ale leżę, o.
Hops. Ależ ty poleciał.
Od strony D tam widziałem typa, ale go chyba zabili. Jeszcze jeden tam jest. Od strony E idzie dużo. Na to C.
Od strony E.
Granatnikami jakimiś walą.
No już podchodzą tam na blisko.
I ze schodów weszli, też z alei. Jak myślałem, że tą aleję.
Unikać C. Na szeroko.
Aj, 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 aj.
C szeroko obchodźcie, jest czołg jeszcze.
No na C już ostry wjazd zrobili.
Nie wiem, coś ten KM w ogóle nie chce działać.
Aha.
Plecy będziesz miał Wdowa, plecy.
What the fuck?
No widziałem na tym ekranie respa, że tam ktoś ci z tyłu podchodzi.
Haksy.
Czołg.
No te czołgi to spustoszenie tu dzieje.
No od tego są.
No, no, no.
A, to jest choke point. Jak się skitrał, ty.
Aha! No dobre, dobre to było.
O, ile ich tu idzie. Dobra, Vanquish, ja bym proponował D.
Ty?
Ja lecę, tylko jestem w... Tu jest gdzieś na blisko typ.
To lecę dy.
No tam już się taki młyn zrobił, nie?
No, chwila oddechu się przyda.
To panie wdowa dalej?
Blitzkrieg.
E.
Tracimy B.
Blitzkrieg.
No, czołg nasz jedzie. Ale bliski faktycznie, no, szczur taki, że...
No i zostanie nam poród na D. I od razu na D.
No, cena się zajmują. Fajny sobowdow.
No nie, akurat drugi był, o jest.
Ale akcję miałem. Koleś mnie chciał przejechać samochodem, wyskoczył z samochodu.
Pode mną!
Ja wskoczyłem mu na działko i go rozdupowałem.
<laughs>
<laughs> To było epickie teraz.
No.
Ej, D mamy, atak. Ich jest dużo na tym D. No i dobra, zginąłem.
No to przewidywałem to.
No wyście szli na D, gdzie wyście się skończyli? Jak wyście...
No, pozabijali nas.
W górę.
Łe. Taka dobra akcja była.
Łe tam.
Dobra, wdowa, nie napierdalaj, bo chcę do ciebie wejść.
Okej.
No i...
Leży jeden.
Leżę sobie.
Idą od strony placu.
Nice.
Na placu zabaw są. Chyba dwóch na placu zabaw jest.
Skąd żeś zginął, wdowa?
Ciężko opisać.
Widzę go, widzę, ale jest cross jak diabli.
Lespią się na placu zabaw. Ale dobra, jest.
Umrzyłem.
Na zdrowie.
Te wykresy są fajne. A dziękuję.
O, szóste miejsce.
9-16 miałem. <laughs>
Na 13-18. Vanquish najniżej.
Czy nawet jakby nawet podliczyć asysty, no to kurde było 18-16, nie?